Zbigniew Boniek stawił się do prokuratury, usłyszał zarzuty i grozi mu teraz 10 lat pozbawienia wolności. Policjant, który zgubił broń w kiblu znanej sieci fast foodowej i tragiczne informacje z Siedlec, gdzie śmiertelnie ugodzony nożem został ratownik medyczny. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówi o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Witam Was w policyjnym przeglądzie tygodnia. Chciałbym na wstępie podziękować wszystkim wspierającym mój kanał. Jeżeli macie ochotę na taką dodatkową formę wsparcia, to zapraszam do kliknięcia wesprzyj przy nazwie kanału. Będziecie mieli do tego oczywiście link w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. A my zaczynamy z pierwszym newsem, czyli z zarzutami, które usłyszał Zbigniew Boniek w prokuraturze. Tak, chodzi o tego Zbigniewa Bońka z PZPN-u. I jak możemy przeczytać, Zbigniew Boniek usłyszał zarzut w prokuraturze. Grozi mu 10 lat. Mamy odpowiedź UEFA. Przegląd sportowy Onet dostał odpowiedź z UEFA na temat zarzutu postawionego Zbigniewowi Bońkowi. Były prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, a obecnie wiceprezydent UEFA jest podejrzany o działanie na szkodę Polskiej Federacji, za co grozi mu do 10 lat pozbawienia wolności. Działacz nie przyznaje się do popełnienia zarzucanego mu czynu. UEFA zdecydowanie wierzy w zasadę domniemania niewinności w każdej sprawie sądowej, napisała nam Europejska Unia Piłkarska. Szczerze mówiąc, wrzuciłem to po prostu, bo to duże nazwisko, to dość duży szok dla mnie, ale ja piłką nożną się w ogóle nie interesuję. Natomiast czym się interesuję? Interesuję się działaniem prawa i tutaj według mnie bardzo dobre posunięcie ze strony UEFA, że stosuje totalne domniemanie niewinności i tak naprawdę dopóki Zbigniewowi Bońkowi nic się nie udowodni, no to nie będą go za nic karać. Bardzo dobrze. Powiem Wam więcej, takie domniemanie niewinności na przykład jest stosowane nawet w policji, niestety nie naszej, bo u nas najpierw policjanta się karze, potem się zastanawia, co dalej. W policji niemieckiej. Ja znam taką sprawę, kiedy policjant był oskarżany o bardzo, bardzo poważne przestępstwo względem dzieci, może powiem tak, to jest to przestępstwo, o którym myślicie, i policjant pracował do samego końca, jemu w końcu to udowodniono, ale pracował do samego końca w policji. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie, dajcie znać w komentarzach, ale faktycznie tak było. Zbigniew Boniek usłyszał zarzut działania na szkodę PZPN-u, grozi mu za to do 10 lat pozbawienia wolności. W tej sprawie zarzuty usłyszało łącznie 6 osób, w tym inni działacze PZPN-u. Zapytaliśmy UEFA o komentarz do tej sprawy, wszak Boniek jest jej wiceprezydentem. 2 września bieżącego roku Boniek zgłosił się do szczecińskiej prokuratury w charakterze świadka. Po złożeniu zeznań usłyszał zarzut popełnienia przestępstwa dotyczący działania na szkodę PZPN-u, za co grozi mu kara nawet do 10 lat pozbawienia wolności. Nie przyznał się do winy. Nie zastosowano wobec niego środków zapobiegawczych. W dniu 2 września prokurator z Zachodniopomorskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Szczecinie postawił Zbigniewowi B. zarzut popełnienia przestępstwa z artykułu 296 paragraf 3 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 12 paragraf 1 dotyczący działania na szkodę PZPN. No, jeśli zabiera się za Was Departament do Spraw Przestępczości Zorganizowanej, to już jest grubo. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jest też taka jedna znana osoba, która ostatnio miała problemy właśnie z policjantami, którzy zajmują się przestępczością zorganizowaną. No cóż, no ja Życzę panu Bońkowi tego, żeby sprawa się sprawiedliwie rozwiązała, bo nie wiadomo, czy jest winny, czy jest niewinny. Wydajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja przechodzę do następnego newsa. To jest news, o którym nagrywałem shortsa, nagrywałem TikToka, ponieważ pijany pan Gruzin postanowił najprawdopodobniej odbić swoją ukochaną z rąk wstrętnych policjantów, która była zatrzymana na tamtejszym komisariacie.
Dlaczego?
Pijany Gruzin wjechał autem w komisariat. Nie będzie aresztu. 45-letni Gruzin, będący pod wpływem alkoholu, wjechał autem w budynek komisariatu policji w Bydgoszczy. Mężczyzna nie trafi do aresztu. Mężczyzna usłyszał w sobotę zarzuty dotyczące prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, 1,8 promila oraz zniszczenia mienia jako czynu o charakterze chuligańskim. Okazuje się, że policja wnioskowała do prokuratury o złożenie wniosku do sądu o tymczasowe aresztowanie sprawcy zdarzenia, jednak takiego wniosku nie przygotowano. Dlaczego? Mężczyzna w trakcie przesłuchania przyznał się do winy i wyraził skruchę. Tłumaczył, że jego działanie spowodowane było upojeniem alkoholowym. Także zapis z monitoringu potwierdza taką wersję, a prokurator nie doszedł do przekonania, że oskarżony chciał wyrządzić komuś krzywdę, powiedziała PAP rzecznik prasowa prokuratury okręgowej w Bydgoszczy Agnieszka Adamska-Okońska. Zastosowano wobec niego poręczenie majątkowe w kwocie kilku tysięcy złotych oraz dozór policji. Za czyn, którego się dopuścił, nie grozi mu wysoka kara, więc ta przesłanka nie jest spełniona. Mężczyzna ma także stałe miejsce zamieszkania, dodał prokurator, wyjaśniając brak wniosku o tymczasowe aresztowanie 45-latka. No jak się nie należał, no to się nie należał. Natomiast rozwala mnie to, że mężczyzna w trakcie przesłuchania tłumaczył, że jego działanie spowodowane było upojeniem alkoholowym.
To niemożliwe.
No niesamowite, naprawdę, kurde, no nie wiedzieliśmy tego do tej pory. Bardzo dobrze, że pan to powiedział i bardzo dobrze, że pan się usprawiedliwia tym, że pił alkohol, bo ja przypominam, że bycie pod wpływem alkoholu nie może nigdy stanowić okoliczności łagodzącej, więc nie wiem w ogóle, co to jest tutaj za argument, że chłop był pijany. No jak się jest pijanym, to się nie wsiada do samochodu.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
That's it, to jest takie proste. Dla mnie to jest zerowe tłumaczenie, sorry, ale jazda po pijaku to jest dla mnie kompletny dramat. No ja panu życzę jak największego wyroku, bo wiecie, ja też tutaj na początku myślałem, że może to jest podyktowane jakąś nienawiścią w stronę polskiej administracji czy coś takiego. No i wtedy myślę, że tym by się zajęło ABW. Zresztą ja uważam, że ABW to jakieś tam czynności swoje robiło, no bo to jednak jest budynek jakiś strategiczny dla bezpieczeństwa wewnętrznego czy bezpieczeństwa tamtej okolicy. No ale jak się okazało, pan Gruzin był tylko pijany i po prostu ten wstrętny alkohol zmusił go do siadania za kółko. I teraz wiadomości z Bytowa, ponieważ mamy 15-latka, który chyba nie może się doczekać wyjścia nowej części GTA, czyli GTA 6, bo już teraz postanowił ukraść mamie samochód i uciekać przed policjantami. 15-latek zabrał mamie samochód. Podczas ucieczki staranował radiowóz. 15-latek zabrał kluczyki do auta swojej mamy, kiedy ta spała. Gdy kobieta się przebudziła, od razu wezwała policję. Funkcjonariusze namierzyli nastolatka, który mimo sygnałów nie zatrzymywał się do kontroli, zaczął uciekać. W pewnym momencie 15-latek staranował radiowóz, który zablokował mu drogę. Jego sprawą zajmie się teraz sąd rodzinny. Jak przekazał nam sierżant sztabowy Dawid Łaszcz z Komendy Powiatowej Policji w Bytowie, kobieta przebudziła się przed godziną 5 rano i zauważyła, że jej 15-letni syn zabrał kluczyki i odjechał jej Hyundaiem. Od razu wezwała policję. Funkcjonariusze ustalili możliwe kierunki poruszania się 15-latka. Po chwili w rejonie Trzebielina zauważyli wskazany pojazd, który jechał z nadmierną prędkością.
Młody chłopak nie reagował jednak na wydawane przez mundurowych sygnały do zatrzymania. Rozpoczął się pościg wraz z wyznaczeniem punktów blokadowych, poinformował Łaszcz. I teraz tak, bo to, że młody narobił problemów sobie, no to jest jedno, to, że narobił problemów swojej mamie, to jest drugie, bo jego mama też się będzie musiała tłumaczyć, dlaczego tam nie sprawowała w odpowiedni sposób opieki nad nim, nie pełniła nad nim nadzoru i tak dalej. Ale teraz wyobraźcie sobie taką sytuację. Matka się nie przebudza, nie wie o tym, że młody ukradł samochód, więc nie dzwoni na policję i policjanci widzą po prostu samochód, który przekracza prędkość, postanawiają go zatrzymać, samochód się nie zatrzymuje, robią pościg, młody chce wywalić w blokadę drogową, więc policjanci w tym momencie nabywają już przesłanek do tego, żeby użyć wobec niego broni palnej, strzelają do niego, młody ginie na własne życzenie, bo skąd policjanci mieli wiedzieć, że w tym samochodzie jest dziecko? Wyobrażacie sobie taki scenariusz, bo jak dla mnie jest całkiem prawdopodobny. Więc no jedyne co, no to mam nadzieję, że to jest, że to będzie jakaś duża nauczka dla tego chłopaka, że nie zejdzie na złą drogę teraz, bo to też tak czasami jest, że człowiek raz się potknie, potem już nie potrafi się podnieść. Także życzę mu po prostu rozsądku i miejmy nadzieję, że to więcej się nie powtórzy. I teraz sprawa, która mnie wyjątkowo zbulwersowała, bo to, że mi jest nie po drodze z kościołem, to mi nigdy nie było po drodze z kościołem, ja nigdy się nie wychowywałem też w jakiejś takiej duchu wiary, moja rodzina była kompletnie laicka i jakoś tak, no po prostu nie istniało to u mnie. Teraz mam pełen szacunek do katolików, uważam, że jest to bardzo duża część naszej kultury, naszej tożsamości europejskiej. To, że ja jestem niewierzący, to nie znaczy, że ja nie mogę wyznawać jakichś wartości, które są gdzieś tam zakorzenione w naszej kulturze przez wiarę katolicką. Więc tym bardziej bulwersuje mnie to, że ksiądz, który chodził po kolędzie, który ma być duszpasterzem tych swoich owieczek w parafii, postanowił kopnąć psa przez płot, uderzyć go torbą, chyba nie trafił w ogóle tą torbą i na koniec rzucić w niego kamieniem, bo piesek zaczął szczekać.
Wariat. Dureń no.
Ksiądz kopał psa przez siatkę i rzucił w niego kamieniem. Jest reakcja policji. Za znęcanie się nad zwierzęciem może odpowiadać ksiądz, który w skandaliczny sposób zachowywał się wobec psa broniącego swojej posesji. Duchowny kopał go przez siatkę, straszył i rzucił w niego kamieniem. Zawiadomienie w tej sprawie wpłynęło dziś do policji. Za znęcanie się nad zwierzęciem grozi do 3 lat więzienia. Do tej bulwersującej sytuacji doszło w miejscowości Tolkowiec w powiecie braniewskim w województwie warmińsko-mazurskim. Wszystko zostało zarejestrowane przez zamontowaną na domu kamerę, a nagranie trafiło do internetu. Film błyskawicznie obiegł serwisy społecznościowe, zwłaszcza po tym, gdy zamieścił je na swoim facebookowym profilu Łukasz Litewka, poseł Nowej Lewicy. Pana Łukasza Litewkę serdecznie pozdrawiam, bo jest to gość, który się tam faktycznie zawsze za zwierzątkami wstawia i to w ogóle gość z mojej okolicy, z tego co pamiętam. Także pozdrawiam, panie Łukaszu. Wiecie, jak to wyglądało? Bo nie wiem, czy widzieliście ten film. Tak jakby ten ksiądz się zdenerwował, że w ogóle ktoś śmiał śmieć nie wpuścić księdza po kolędzie, jak tak można zrobić, bezbożnicy. No i ten pies zaczął bronić swojej posesji, biegać, po prostu nie wybiegł w ogóle za furtkę, za ogrodzenie. Wystarczyło po prostu powiedzieć, dobra, nara, nie wpuszczacie mnie, elo.
No ale ksiądz postanowił tutaj swoją vendettę katolicką wprowadzić i się na piesku zemścić. No i faktycznie wyglądało to bardzo słabo, w końcu stamtąd odszedł, ale po próbach naprawdę skrzywdzenia tego zwierzęcia. Wpłynęło do nas zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Będziemy prowadzić czynności wyjaśniające, by sprawdzić, czy rzeczywiście doszło do złamania prawa w tej sytuacji. Mówi Onetowi sierżant Justyna Romańczuk, oficer prasowa Komendy Powiatowej Policji w Braniewie. Zawiadomienie dotyczy ewentualnego znęcania się nad zwierzęciem. Złożyła ją jedna z organizacji zajmujących się ochroną zwierząt, dodaje Justyna Romańczuk. Jak przekazała nam policja, organizacja ta woli pozostać na razie anonimowa. Zgodnie z artykułem 35 ustawy o ochronie zwierząt, kto znęca się nad zwierzęciem, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3, jeżeli zaś sprawca tego czynu działa ze szczególnym okrucieństwem, kara ta może wzrosnąć do lat 5. Głos w tej bulwersującej sprawie zabrała już także kuria archidiecezji warmińskiej. W związku z zaistniałą sytuacją na terenie parafii świętego Marcina w Tolkowcu wyrażamy zdecydowaną dezaprobatę dla takiej postawy. Żadna agresja wobec zwierząt nie powinna mieć miejsca. Z księdzem, który dopuścił się takiego zachowania, odbyła się rozmowa i otrzymał stosowne upomnienie, przekazał w oficjalnym komunikacie rzecznik archidiecezji warmińskiej. No ja nie wiem, jak ten ksiądz się pozbiera po tym upomnieniu. <laughs> Naprawdę, no. Myślę, że będzie mu teraz bardzo, bardzo ciężko w związku z tym, że ktoś mu pogroził palcem.
Okrutnik, no.
Co do znęcania się nad zwierzętami, wątpię, żeby to szczerze mówiąc przeszło w sądzie. Mi się zdarzało odbierać zwierzęta ludziom, którzy się nad nimi faktycznie znęcali i to były sprawy kompletnie innego kalibru niż tutaj. To, że ksiądz gdzieś tam tego psa sobie, nie wiem, poszczuł po prostu przez płot, gdzieś tam go podenerwował, tak się mówi, poszczuł? Nie, szczuje się psem kogoś. Zdenerwował tego psa po prostu przez płot, to jeszcze nie oznacza, że on usłyszy jakieś zarzuty z tego artykułu. Szczerze mówiąc w to wątpię. Dobrze, że złożono zawiadomienie według mnie, może mu to przemówi jakoś do rozsądku, bo to po prostu już nawet nie rozpatrując tego w kategorii jakiegoś czynu zabronionego, ale to po prostu jest słabe, no jak można coś takiego zrobić, no co mu ten pies przeszkadzał? Moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale we Wrocławiu chyba rozkwita jakaś mafia motorniczych, ponieważ pan motorniczy postanowił wyciągnąć klamkę i postraszyć pana, który zablokował mu jazdę tramwajem.
Powiesz jeszcze jedno słowo, cię
Swoją drogą całkiem słusznie mu zablokował tą jazdę tramwajem. Horror we Wrocławiu. Motorniczy wysiadł z tramwaju i wyciągnął broń. Wstrząsające sceny w centrum Wrocławia. W piątek wieczorem na placu Strzegomskim motorniczy tramwaju mierzył z broni do kierowcy samochodu osobowego. Wściekł się, gdy ten zablokował mu przejazd przez skrzyżowanie. Auto zatrzymało się, by przepuścić jadący na sygnale radiowóz policyjny. Nagranie z tego zajścia trafiło do sieci. Policja zatrzymała motorniczego, a MPK zwolniło go z pracy. Więc wyjaśnijmy parę rzeczy. Po pierwsze, pan, który kierował tą osobówką żółtą tutaj, co widzimy, zróbcie ją bardziej żółtą, hehe. No to miał pełne prawo do tego, bo chciał przepuścić pojazd uprzywilejowany. Można złamać przepisy w ten sposób, żeby przepuścić pojazd uprzywilejowany, jakim był radiowóz policyjny, który jechał pewnie do potencjalnie jakiejś pilnej interwencji, więc był to po pierwsze <coughs> Więc był to jakiś stan wyższej konieczności. Sprawa druga, no nie mierzył z broni, no to nie była broń w rozumieniu ustawy o broni i amunicji, to była jakaś tam replika gazowa po prostu jakiegoś pistoletu, więc była to bardziej zabawka niż broń. Natomiast no dalej nie powinno się celować z czegoś, co przypomina broń palną do osoby. Bo teraz tak, możemy sobie wyobrazić dwa scenariusze. Scenariusz numer jeden: przejeżdża policja inna obok i widzi, jak ktoś celuje do kogoś z broni w samochodzie. Zgadnijcie, jaka byłaby reakcja policjantów. No podejrzewam, że ten gość mógłby zostać odpalony z tą swoją zabawką, z którą tam stał. Opcja numer dwa, osoba, która jedzie tym samochodem, ma pozwolenie na broń i ma przy sobie prawdziwą broń, nie wiem, do celu obrony osobistej, wraca ze strzelnicy, whatever, i postanawia się bronić i wyciąga prawdziwą broń i odpala tego pana motorniczego. Więc nie zalecam czegoś takiego robić. Tutaj jest napisane, że pan został zatrzymany. No za żadne przestępstwo raczej zatrzymany nie został. Może został doprowadzony faktycznie gdzieś tam do jednostki policji, ale no tutaj przestępstwa według mnie nie ma. Jeżeli już to jest jakieś tam zakłócanie porządku publicznego, powodując taką sytuację, ale o przestępstwie raczej mowy tutaj być nie może. Mimo wszystko mam nadzieję, że pan zostanie przykładnie ukarany, jak nie mandatem, to grzywną w sądzie. I teraz pan taksiarz, który postanowił umilić sobie, podejrzewam, ciężką nockę środkami, które nie są do końca legalne w Polsce, i został zatrzymany przez policjantów. Taksówkarz po nie kopał dystrybutor na stacji paliw. Skończył w kaftanie bezpieczeństwa i kasku. Zaczepiał klientów, nie miał czym zapłacić za zatankowane paliwo, a potem rozładowując nagromadzone emocje, postanowił obdzielić kopnięciami elementy stacji paliw. Oberwało się też policjantom, którzy w ostatecznym rozrachunku zatrzymali nienaturalnie pobudzonego wrocławianina i ustalili, co prawdopodobnie było przyczyną opisywanego zachowania 31-latka. No przyczyną właśnie było to, że pan był pod wpływem tego środku, o którym wspomniałem wcześniej. No i teraz co może czekać pana? No, znaczy po pierwsze, pan już spotkał się z pewną karą wymierzoną na miejscu, ponieważ przyjął, podejrzewam, dość dużą dawkę sedacji od ratowników medycznych, to po pierwsze. Po drugie, spędził trochę czasu w kaftanie, co nie jest najbardziej komfortową sprawą, ale pan popełnił przestępstwo i to nie jedno. Po pierwsze, pan prowadził pojazd będąc pod wpływem, czyli będzie odpowiadać tak, jakby jechał po prostu po pijaku. Druga sprawa, znieważył i naruszył nietykalność cielesną policjantów i teraz za te wszystkie przestępstwa może odpowiedzieć do 3 lat pozbawienia wolności. Oczywiście, jeżeli była to jego pierwsza taka sytuacja, mam nadzieję, że tak, ponieważ wydaje mi się, że tylko w takiej sytuacji ten mężczyzna mógłby wyciągnąć jakieś wnioski z tego zachowania, bo jeżeli jest to któraś jego sytuacja i będzie skazywany któryś raz za takie przestępstwo, no to ten procent szans na to, że pan wyciągnie jakieś wnioski, jest naprawdę niewielki. Policjantom mam nadzieję, że się nic nie stało, a jeżeli tak, to życzę szybkiego powrotu do zdrowia i do służby. No i wraca jak bumerang sprawa z Dąbrowy Górniczej. Dąbrowa Górnicza, w ogóle archidiecezja sosnowiecka jest znana już od jakiegoś półtora roku, 2 lat z dość niekonwencjonalnych rozrywek, które są uskuteczniane przez tamtejszych duchownych.
That's why they call him Black.
I niestety, jeżeli by jeszcze dotyczyły one samych duchownych, to myślę, że tutaj nikt by jakichś super pretensji do nich nie miał, chyba że ich wierni. Problem jest taki, że w wyniku tego wszystkiego poszkodowany został młody mężczyzna, który wydaje mi się, że w normalnych okolicznościach wcale poszkodowany być nie musiał. Ale pan ksiądz, który do tego doprowadził, księdzem już nie jest i jest to decyzja samego Watykanu. Skandal w parafii w Dąbrowie Górniczej. Watykan zdecydował w sprawie księdza. Decyzją Watykanu Tomasz Z. został karnie przeniesiony do stanu świeckiego, poinformowała diecezja sosnowiecka. Sprawa sięga wydarzeń w parafii pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej z sierpnia 2023 roku. Z został po nich skazany na 1,5 roku więzienia, m.in. za nieudzielenie pomocy. Wcześniej kuria wydała komunikat w sprawie innego duchownego, który, mimo poważnych zarzutów, chodził po kolędzie. Fakty ustalone przez komisję w oparciu o świadectwa przesłuchanych osób pozwoliły stwierdzić, że ksiądz Tomasz Z. wraz z dwiema innymi osobami świeckimi dopuścił się bardzo poważnego złamania norm moralnych, na co Kościół nie wyraża zgody i co zdecydowanie potępia, podała sosnowiecka kuria po zbadaniu okoliczności, dodając, że wydarzenia te stały się powodem wielkiego zgorszenia dla wiernych i słusznego oburzenia opinii publicznej. W kwietniu 2024 roku Sąd Rejonowy w Dąbrowie Górniczej wymierzył Z karę łączną 1,5 roku więzienia za przestępstwo przeciwko wolności i obyczajności, nieudzielenie pomocy i udzielanie narkotyków. Poza karą więzienia sąd zobowiązał Tomasza Z. do wypłaty 15 tysięcy złotych zadośćuczynienia pokrzywdzonego i do wpłaty kilku tysięcy złotych na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. Szczerze, nie spodziewałem się, że będzie to aż taka gruba decyzja ze strony, no nawet nie decyzji, tylko ze strony Watykanu, czyli pan już księdzem nie jest, pan jest zwykłym, zwykłym katolickim cywilem, czyli teraz no już do stanu duchownego przystąpić chyba nie może. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli jest inaczej, ale wydaje mi się, że to już jest jakby koniec jego drogi w czarnej tej nie sukience, tylko sutannie, w czarnej sutannie. No i szczerze mówiąc, to chyba była jedyna droga dla Kościoła, żeby po prostu się odciąć i jedyna droga, żeby wyjść jeszcze jakkolwiek z twarzą, jeżeli ta instytucja w ogóle może zachować jeszcze jakiekolwiek pozory posiadania dobrej opinii w polskim społeczeństwie, bo nie, zobaczcie sobie w ogóle, jakie jest zaufanie do Kościoła wśród społeczeństwa, a przypominam, że jednak większość naszego społeczeństwa deklaruje wiarę katolicką, no więc no nie są to dobre statystyki dla tej organizacji, umówmy się. Myślę, że pan, który może konkurować o gdzieś tam tytuł jednego z większych policyjnych dzbanów roku, a jest dopiero 27 stycznia, więc nawet nie mamy 1/12 roku za sobą, ponieważ pan policjant postanowił najprawdopodobniej zrobić dwójkę w jednym z kibli znanej sieci fast foodowej i zostawił tam nerkę ze swoją bronią służbową, kajdankami, magazynkiem i niestety noszenie czy przenoszenie broni w ten sposób jest dość popularną sprawą, szczególnie wśród wywiadowców i policjantów operacyjnych. Policjant zostawił broń w restauracji, do tego magazynek i kajdanki. W Kole w województwie wielkopolskim policjant przez nieuwagę zostawił broń razem z magazynkiem, saszetką i kajdankami w restauracyjnej toalecie. Sprawa trafiła do prokuratury, informuje TVN24. Sytuacja miała miejsce w środę 22 stycznia w Kole. W toalecie jednej z popularnych restauracji klienci znaleźli policyjną broń służbową z magazynkiem.
Jak podaje TVN24, broń pozostawił policjant z województwa zachodniopomorskiego, który realizował tam swoje zadania. Młodszy inspektor Andrzej Borowiak, rzecznik Wielkopolskiej Policji, potwierdził, że funkcjonariusz przez nieuwagę zostawił nie tylko broń, ale także saszetkę i kajdanki. Sprawa została zgłoszona do prokuratury oraz Policyjnego Wydziału Kontroli. Realizował czynności w postaci postawienia kloca, podejrzewam. Ja nie mówię, że ja nie miałem takich sytuacji, moi drodzy, ponieważ no, myślę, że przez te 7 lat, 4-5 takich kryzysowych sytuacji, że robiłem tak zwane running the code brown, no zdarzyło się, nie powiem, bo człowiek czasami z duszą na ramieniu wpadał na Orlen i <laughs> gdzieś tam leciał po kilku interwencjach z rzędu, jak cisnęło. Jak człowiek ma dobry sprzęt i trochę oleju w głowie, to jednak tej broni mimo wszystko nie zgubi, nawet jeżeli gdzieś tam na chwilę ją odstawi razem z pasem na podłogę. A to jest plaga, to jest plaga. Przenoszenie broni, czy tam noszenie broni w saszetce, w jakiejś nerce, to jest plaga. Ja często mówiłem o tym policjantom, że to jest po prostu z dupy. Niech sobie kupią jakąś porządną kaburę wewnętrzną albo jakiegoś naleśnika, czy cokolwiek, jakąś dobrą kaburę z kydeksu i w ten sposób noszą broń. Noszenie w saszetce to jest ryzyko przypadkowego postrzału, ryzyko zagubienia tej broni, wypadnięcia, odpięcia saszetki, jak kogoś gonicie. To jest najgorszy sposób przenoszenia broni chyba ever. Naprawdę, już pas FBI jest lepszym sposobem. No i teraz policjant ma za swoje. W sensie to jest tylko i wyłącznie według mnie jego wina, że wybrał taki sposób i że zapomniał broni. Podejrzewam, że ściągnął nerkę, zostawił ją na kiblu i wyszedł sobie, bo się zagadał, nie wiem, no cokolwiek. No ale popełnił w ten sposób przestępstwo i w służbie na 99% nie zostanie, ponieważ artykuł 50 ustawy o broni i amunicji mówi nam, kto porzuca broń palną lub amunicję, która pozostaje w jego dyspozycji, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. Więc no, nie życzę policjantowi tego, żeby trafił do więzienia, zresztą nie jest to przestępstwo takiego kalibru, żeby trafił do więzienia, nie ma takiej możliwości. Natomiast no, z pracą się na 90% pożegna. No i teraz bardzo smutna i bardzo wstrząsająca wiadomość, która obiegła cały internet już wczoraj, mianowicie śmierć ratownika medycznego z powodu ugodzenia nożem na jednym z wyjazdów. Mamy już pierwsze ruchy Ministerstwa Zdrowia w tym kierunku. Najpierw powiem może, o co chodziło, bo pewnie nie wszyscy wiedzą, choć jak ktoś ma internet, to trudno nie wiedzieć, bo grzmiały o tym wszystkie media. Pijany zabił ratownika medycznego. Podczas interwencji załogi pogotowia w Siedlcach przy ulicy Sobieskiego jeden z ratowników został dźgnięty nożem. Informację tę potwierdziła portalowi TVP Info komisarz Ewelina Radomyska z siedleckiej policji. Ratownik zmarł w wyniku doznanych obrażeń. Jak poinformowała komisarz Radomyska, 62-letni ratownik został raniony ostrym narzędziem, prawdopodobnie nożem w klatkę piersiową. Zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Sprawcą jest 57-letni mężczyzna, u którego interweniowała załoga pogotowia. Był najprawdopodobniej pod wpływem alkoholu. Została pobrana krew do badań, a mężczyzna został zatrzymany, poinformowała rzeczniczka siedleckiej policji. Tak, mężczyzna został praktycznie na miejscu zatrzymany przez policjantów. Tutaj to nie jest napisane, ale ten drugi ratownik też jest ranny, bo on od razu obezwładnił tego faceta, zaczął pomagać swojemu koledze. Policjanci go zatrzymali, ale sam ratownik też został ranny. Na szczęście jego życiu akurat nic nie zagraża. A co jest groteskowe w tej całej sytuacji, to jest to, że mężczyzna sam zadzwonił na pogotowie, że on się źle czuje. I potem jak przyjechali ratownicy, to postanowił odebrać im życie.
No to jest tragedia, bo wiecie co, w sensie ataki na policjantów oczywiście też są bulwersujące i osoby, które gdzieś dbają o nasze bezpieczeństwo publiczne, powinny być pod szczególną ochroną. Tylko że jeszcze w stronę policjantów człowiek, racjonalnie myślący człowiek jest w stanie to jakkolwiek uargumentować. W sensie policja to jest organ represyjny i jakkolwiek nie robiłaby dużo dobrego dla społeczeństwa, no to dalej nikt nie lubi być rozliczany za swoje błędy. Bardzo mało osób jest takich, które powiedzą, ok, faktycznie jak policja mnie zatrzymuje, nie wiem, popełniłem przestępstwo, powinienem iść do więzienia. No, to się nie dzieje, come on. Albo coś zepsułem, dostałem mandat i żeby ta osoba potem wczuła się w rolę, chociaż okej, no to się może trochę częściej zdarzać. Znam dużo ludzi, którzy potrafią się klepnąć w pierś, powiedzieć, faktycznie jechałem za szybko, dostałem kwita, okej. No ale dalej nie jesteśmy z tego powodu zadowoleni, nikt nie lubi być rozliczany. Ale ratownicy medyczni razem ze strażakami mają ex aequo pierwsze miejsce jako zawody w zaufaniu społecznym Polaków. Tam jest chyba 82 czy 83% zaufania społecznego w stosunku do ratowników medycznych i do strażaków. To jest na tyle powszechnie lubiany przez Polaków zawód i w ogóle lubiany przez ludzi na świecie zawód, ratownik medyczny, że ataki na ratowników są zawsze, wiążą się z niesamowitym ostracyzmem społecznym i z takim niesamowitym brakiem zrozumienia i bardzo dobrze zresztą, że osoba, której nadrzędnym celem, której ustawowym celem, obowiązkiem i tym, za co dostaje pieniądze, jest ratowanie ludzkiego życia i zdrowia, zostaje przez kogoś pijanego, no to jest po prostu coś, co nie mieści się w głowie. Ja tam widziałem teraz, że wszystkie te duże profile medyczne, policyjne, strażackie bardzo empatyzują z rodziną i bliskimi tego ratownika medycznego, który stracił życie w swojej pracy. Tam Janek 43, Spanko wpłynie, w ogóle te wszystkie takie osoby, powiedzmy, z tej influencerki medycznej pisały posty na ten temat, że Ministerstwo Zdrowia musi podjąć jakieś kroki i jasne, ja totalnie jestem za tym. Też jako przyszły ratownik medyczny, student już ostatniego roku ratownictwa medycznego, zaraz będę kończyć studia i będę wchodzić w tą pracę. No, też chciałbym, żeby ustawodawca dał mi narzędzia, żeby się bronić i narzędzia, żeby może odstraszać takie osoby. Szefowa Ministerstwa Zdrowia zareagowała także na komentarz na temat liberalnego orzecznictwa sądów w sprawach ataków na ratowników medycznych. Na śmierć 62-letniego ratownika medycznego zareagował jeszcze w sobotę Ogólnopolski Związek Zawodowy Ratowników Medycznych, kierując pismo do Izabeli Leszczyny. Autorzy komunikatu podkreślili, że coraz częściej doświadczają ataków fizycznych i werbalnych na personel medyczny, który niesie pomoc w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia. Z wielkim bólem przyjąłem wiadomość o śmierci naszego kolegi, ratownika medycznego zaatakowanego przez pacjenta, któremu udzielał pomocy medycznej, zaznaczyła szefowa Ministerstwa Zdrowia, komentując tragedię, która rozegrała się w sobotę w Siedlcach. Izabela Leszczyna złożyła w mediach społecznościowych kondolencje rodzinne i bliskim zmarłego oraz całemu środowisku ratowników medycznych. Wszyscy jesteśmy dzisiaj w żałobie. Ta zbrodnia musi być dla nas dzwonkiem alarmowym i zapoczątkować konieczne zmiany legislacyjne zapewniające bezpieczeństwo ratownikom, zaznaczyła we wpisie w Platformie Społecznościowej X. No słuchajcie, zmiany legislacyjne to jest jedno, no bo tutaj jedyne tak naprawdę co można zrobić, to zaostrzyć przepisy. Ratownik medyczny nie jest funkcjonariuszem publicznym, tak jak policjant, strażnik graniczny, żołnierz zawodowy, celnik, prezydent. Natomiast korzysta z ochrony przewidzianej dla funkcjonariuszy publicznych. W związku z czym, jeżeli dopuszczamy się ataku na takiego ratownika medycznego, to będziemy odpowiadać dokładnie tak samo, jakbyśmy zaatakowali policjanta, strażnika granicznego itd., itd.
Jakby rozwiązanie prawne jest. Jedyne co to możemy podnieść karalność, jeżeli chcemy iść w taki prewencyjny aspekt prawa. Ale tutaj według mnie potrzebne są środki techniczne do ochrony takich ratowników. Może pomyśleć na tym, żeby na przykład na karetkach były kamizelki kuloodporne. Nie mówię, żeby medycy chodzili na co dzień w kamizelkach, bo to nie o to chodzi. Ale jeśli jadą na jakąś potencjalnie niebezpieczną wizytę, interwencję, może moglibyśmy im zapewnić jakieś dodatkowe bezpieczeństwo, może jakieś kursy zarówno z tych umiejętności takich miękkich, czyli deeskalacyjnych, czy prowadzenia jakichś negocjacji, po umiejętności twarde, czyli wyposażenie ratowników może w gazy pieprzowe, może w jakieś kursy doskonalące w tę stronę. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś pomysły. Ja składam serdeczne kondolencje dla rodziny zmarłego, doświadczonego ratownika medycznego. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że mam nadzieję, że to ostatnia taka sytuacja, już więcej nie będziemy musieli czytać o śmierci ratownika, policjanta, kogokolwiek, kto odpowiada bezpośrednio za nasze bezpieczeństwo. Was zapraszam na moją grupę na Facebooku Piekarnia Sierżanta, na mój kanał nadawczy na Instagramie, na TikToka, na mojego Twitcha, gdzie prowadzę live'y, teraz trochę mniej, bo dużo się uczę. Trzymajcie się i hej.